Squid Game przedstawił nam Thanosa, niesamowitą postać, która skradła całą uwagę. Wcielił się w niego T O P, słynny raper i aktor z Big Bang. Dziś w Charlietales porozmawiamy o człowieku stojącym za tą postacią. Opowiem wam o imponującej karierze Topa, kontrowersjach, które go naznaczyły i o tym, co go czeka w przyszłości. Gotowi? Zaczynamy! Jeśli mówimy o złoczyńcach z nierówno pod sufitem, Thanos jest na zupełnie innym poziomie. Ale wyobraźcie sobie Thanosa ze stylem, przytłaczającą charyzmą i przede wszystkim brutalnym talentem, zarówno w muzyce, jak i aktorstwie. Tak, mówimy o artyście Choi Seung-hyunie, znanym lepiej jako T O P, który ożywił Thanosa w nowym sezonie Squid Game. Urodzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w Seulu, ten artysta nie tylko podbił scenę muzyczną jako raper w Big Bang, ale także udowodnił, że ma to, czego potrzeba w kinie. Od młodości jego pasja do rapu prowadziła go do udziału w podziemnych bitwach w jego dzielnicy, pod pseudonimem Tempo. Z czasem jego talent zwrócił uwagę artysty G-Dragona i agencji talentów Y G Entertainment, co oznaczało początek jego kariery. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku T O P zadebiutował jako członek Big Bang, jednego z najbardziej wpływowych zespołów K-pop wszechczasów. Dzięki swojemu głębokiemu głosowi i imponującej scenicznej prezencji szybko wyróżnił się w grupie. Utwory takie jak Fantastic Baby i Bang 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 przyniosły im liczne nagrody, takie jak Artysta Roku i Najlepsza Męska Grupa na Mnet Asian Music Awards. Ale jego ambicje nie kończyły się na muzyce. Z pasją do kina T O P zaskoczył publiczność swoją rolą w filmie siedemdziesiąt jeden Into the Fire, gdzie jego gra aktorska została entuzjastycznie przyjęta przez krytyków, co ugruntowało jego pozycję jako poważnego i utalentowanego aktora. Jednak jego świat zawalił się w dwa tysiące siedemnastym roku, gdy w trakcie obowiązkowej służby wojskowej na jaw wyszła wiadomość, która na zawsze go naznaczyła. Spożywał marihuanę, substancję nielegalną w Korei Południowej. Proces w Seulu uznał go za winnego po tym, jak przyznał się do palenia czterokrotnie w dwa tysiące szesnastym roku. Wyrok wynosił dziesięć miesięcy więzienia w zawieszeniu na dwa lata próby. Jednak prawdziwa kara przyszła później. Społeczeństwo i przemysł, bezlitosne wobec skandali narkotykowych, natychmiast go odrzuciły. Jego służba wojskowa zamieniła się w prace społeczne, a jego kariera zamarła. Presja mediów doprowadziła go do kryzysu osobistego, który niemal kosztował go życie. W środku skandalu przedawkował leki. Epizod, który później opisał jako jeden z najciemniejszych momentów swojego życia. Mimo wyzdrowienia i publicznych przeprosin, szkody zostały wyrządzone. Jego wizerunek legł w gruzach, a propozycje zawodowe zniknęły. Big Bang, zespół, który uczynił go sławnym, pożegnał się w dwa tysiące osiemnastym roku piosenką Flower Road, ich ostatnim utworem jako kwintet.
Po tym T O P postanowił nie przedłużać kontraktu z grupą, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oficjalnie potwierdził swoje odejście. Przez lata pozostawał poza zasięgiem opinii publicznej, bez nowych wydawnictw muzycznych czy występów w filmach i telewizji. Ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nastąpił jego niespodziewany powrót. Hwang Dong-hyuk, twórca Squid Game, dał mu szansę wcielenia się w Thanosa, chaotycznego i uzależnionego od narkotyków rapera, jednego z nowych antagonistów drugiego sezonu. Reżyser powiedział w magazynie People: potrzeba odwagi, by zagrać postać, z którą dzieli się mroczne aspekty własnego życia. Nie wszyscy się z tym zgodzili. Jego angaż wywołał kontrowersje w Korei, gdzie jego przeszłość wciąż ciąży mu na karku. Jednak Hwang obstawał przy swoim, podkreślając, że Choi odbył swoją karę i zasługuje na drugą szansę. Co więcej, nie dostał roli dzięki znajomościom czy protekcji. Przeszedł casting jak każdy inny aktor, wysyłając nagrania swoich występów, aż przekonał ekipę produkcyjną. Po latach przerwy w aktorstwie T O P wiedział, że to powrót pełen ryzyka. Ludzie będą przyglądać mu się uważnie, ale podjął to wyzwanie, częściowo dlatego, że postać wydawała się mu niepokojąco znajoma. Aktor stwierdził, że oferta była onieśmielająca, ponieważ Thanos odzwierciedlał części jego przeszłości, które wolał trzymać w ukryciu. Jednak pewność siebie reżysera Hwanga była kluczowa. To on dał mu odwagę, by podjąć to wyzwanie. T O P powiedział, że jego obowiązkiem jako aktora było odwdzięczyć się za to zaufanie, dając z siebie wszystko. Jednak jego obecność w zwiastunach i plakatach promocyjnych była zaskakująco ograniczona, co jeszcze bardziej podsyciło kontrowersje dotyczące jego roli w serialu. Aby przygotować się do roli, T O P całkowicie zanurzył się w umyśle Thanosa. Badał, jak narkotyki wpływają na ciało i umysł i wykorzystał tę wiedzę, by nadać swojej postaci większą głębię. Dodatkowo pracował nad swoją wymową, czerpiąc inspirację z mumble rapu, gatunku muzycznego, w którym teksty brzmią bełkotliwie i niewyraźnie, ponieważ najważniejszy jest przepływ i klimat utworu. Ten styl idealnie pasował do ożywienia Thanosa. Poza jego grą aktorską, serial składa także hołd jego karierze muzycznej. Najbardziej uważni fani zauważą subtelne odniesienia do jego dziedzictwa z Big Bang. W jednej ze scen Thanos wykonuje rap, który przypomina złote czasy T O P A w grupie. W innej, gdy gracze próbują utrzymać się na nogach w grze na karuzeli, T O P i jego przyjaciel zaczynają tańczyć. W trakcie ich improwizowanej choreografii T O P podnosi ramię i wykonuje energiczny ruch, przypominający ikoniczny gest z Bang Bang Bang. Subtelny detal, ale niemożliwy do przeoczenia dla każdego fana Big Bang. Jego rola w Squid Game skrywa również inne interesujące odniesienia. W czwartym odcinku Thanos ma bezpośrednią konfrontację z Frontmanem, granym przez aktora Lee Byung-huna. Co ciekawe, obaj aktorzy już wcześniej się zmierzyli. W roku dwa tysiące dziewiątym obaj wystąpili w dramacie kryminalnym Iris. Tam mieli intensywną scenę walki wręcz. Lee Byung-hun wcielił się w Kim Hyun-guna, elitarnego agenta N S S, podczas gdy T O P grał Wika, zabójcę pracującego dla tajnej organizacji Iris.
W obu przypadkach nasz ukochany frontman wyszedł zwycięsko. Teraz porozmawiajmy o życiu miłosnym T O P A, które wzbudziło sporo szumu. Mimo że oficjalnie jest singlem, aktor i raper był łączony z kilkoma znanymi aktorkami. W roku dwa tysiące dwudziestym media zaczęły spekulować o możliwym romansie z aktorką Kim Ga-bin. Wszystko zaczęło się od wiralowego zdjęcia, na którym byli objęci podczas spotkania towarzyskiego. Co było zastanawiające, oboje w tamtym czasie publikowali na Instagramie zdjęcia, które wyglądały na zrobione w tym samym miejscu, w apartamencie z widokiem na ocean. Dla wielu to nie był przypadek. Dodatkowo zamieszczali zdjęcia w mediach społecznościowych, na których mieli na sobie pasujące piżamy, co jeszcze bardziej podsyciło plotki o ich tajnym związku. Prasa szybko zaczęła badać sprawę, ale ani T O P, ani Kim Ga-bin niczego nie potwierdzili. Ostatecznie wszystko pozostało jedynie plotką, ale podejrzenia nie zniknęły. Czy mogło być między nimi coś więcej? Prawda jest taka, że życie miłosne T O P A wciąż pozostaje tajemnicą dla wielu. Jednak wpływ T O P wykracza poza muzykę i aktorstwo. Był bliski zapisania się w historii podboju kosmosu. I nie mówimy tu o filmie, chodzi o prawdziwe życie. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim został wybrany jako jeden z ośmiu artystów do misji Dear Moon, ambitnego projektu finansowanego przez japońskiego miliardera Yusaku Maezawę. Plan zakładał zabranie twórców z całego świata w prywatny lot wokół Księżyca. Jednak pierwszego czerwca Maezawa ogłosił anulowanie misji. Marzenie T O P o podróży w kosmos zniknęło. Mimo to artysta wyraził wdzięczność i ujawnił, że to doświadczenie zainspirowało go do tworzenia nowej muzyki. Obiecał fanom, że najlepsze dopiero przed nami, więc choć nigdy nie zobaczymy T O P unoszącego się w przestrzeni kosmicznej, wiemy, że jego marzenia i muzyka są bardziej żywe niż kiedykolwiek. Poza kontrowersjami, T O P chce tylko spokoju. Po latach wzlotów i upadków koncentruje się na zostawieniu za sobą medialnych dramatów i odnalezieniu stabilności. W kilku wywiadach powiedział, że jego celem jest budzenie się każdego dnia, bez bycia bombardowanym negatywnymi wiadomościami. To powiedziawszy, jego powrót w Squid Game dwa dowodzi, że wciąż ma wiele do zaoferowania. Księżyc może już nie być w jego planach, ale ekran pozostaje jego nową granicą. A jeśli jest jedna rzecz, którą wiemy o T O P, to to, że zawsze znajduje sposób, by nas zaskoczyć. T O P był szczery co do swojej drogi. Jego trzydziestka była etapem wewnętrznej walki, czasem, który uważał za stracony, w poczuciu wstydu i nienawiści do samego siebie. Ale odnalazł schronienie w muzyce. Komponowanie pomogło mu się uleczyć, a teraz chce podzielić się swoją sztuką ze światem. W wieku czterdziestu lat nie szuka już blasku reflektorów. Chce normalnego życia, z dala od chaosu, zdrowego jedzenia, ćwiczeń, otaczania się pozytywnymi myślami. I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o Twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.